Pioseneczka, dzięki wam za 30 subów. Oj. Dzięki wam za 30 subów. Piosenka z Brawla, jak obiecałem. Więc zaraz zaczynamy. Jeszcze chciałbym powiedzieć, żeby Zosia bardzo chce, chcę zobaczyć Zosię i Adama. Ale i Goja też. Więc my już zaczynamy. Nie będę przedłużał. Lecę w Brawla. Ja się nie poddaję. Ja wbijam puszki. Nawet na odcinku wbiłem dużo puszek. Ja tu lecę z puszkami. Ryby mam, ale dziś nie o rybach. Dzisiaj o Brawlu. Pioseneczka leci. Squeaka tu trafiła mi Zosia. Ale ja tu nie przedłużam i lecę mocniej, mocniej. Lecę z tą piosenką. Tutaj widzę, Squeak się wali. Ja tu sobie lecę, nie przeszkadzam innym. Ja tu sobie lecę, dalej sobie lecę, pykam z Brawla, zbijam puszki. Tyn, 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 tyn. Ja tu sobie lecę w Brawla, wbijam sobie puszki. Nikt mi nie przeszkadza, ale ja tu przeszkadzam. Ja tu dalej lecę, wbijam sobie tutaj puszki. Ja tu zbieram skrzynię i wszystko tutaj zbieram. Zbieram postacie i brakuje mi jeden chromatyk. Kup, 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 karnet, kup, kup. Szybko go, bo inaczej kup skina. Skina, skina, skina wolę, ale też karnet też. Ale myślę, że bardziej karnet bym wolał, bo skinów jakoś tutaj nie zbieram. Jak są tanie za Story Pointsy, to czasami kupuję, czasami też nie. Dzięki wam nagrywam piosenki. I lecę dalej, w Brawla lecę, nic mi nie przeszkadza. Ja tu wbijam puszki, bo to niezła robota. Ja tu lubię odcinki robić. Długie przerwy robię. Ja sobie pykam. Będą często z Brawla odcinki. Coraz częściej będą z Brawla odcinki. Ja wam obiecuję, że będą częściej z Brawla odcinki. I w Brawla sobie pykam. Ja tu w Brawla pykam. Ja tu nic nie przeszkadza mi. Nic mi nie przeszkadza. Nic nie przeszkadza. Ja tu w Brawla setu, ja tu setu pykam. Ja tu lecę w Brawla, lecę jak najszybciej mam Squeaka A, Zosia Mingo, T A, Fiła, A, A. Ja tu lecę, mam Byrona i też inne, A, A. Ja mam wszystkie, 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 prawie postacie, bo ja mam aż tych postaci 44. Tyn, tyn. Więc to była moja piosenka z Brawla. Wam bardzo dziękuję.
Teraz lecą nominacje. Jedna nominacja leci. Jedna nominacja. To jest Sophie Games. Chcę zobaczyć, jak ty to robisz, więc nagraj. Ale nie musi to być piosenka, ale bym bardzo chciał zobaczyć piosenkę, więc kolejna piosenka. 50 subów. Pa!